Niektóre nowotwory krwi, zwane nowotworami hematologicznymi, jak białaczka, chłoniak i szpiczak, mogą wymagać chemioterapii w wysokich dawkach. Niszczy ona więcej komórek nowotworowych, ale też komórki macierzyste w szpiku kostnym, które są ważne, ponieważ produkują wszystkie krwinki, w tym komórki odpornościowe, biorące udział w walce z bakteriami i wirusami podczas zakażeń. Przeszczep komórek macierzystych służy zastąpieniu takich utraconych komórek. Przed chemioterapią w wysokich dawkach lekarze pobiorą komórki macierzyste z krwi obwodowe, co nazywa się przeszczepem autologicznym, lub z krwi odpowiedniego dawcy, co nazywa się przeszczepem alogenicznym i będzie to zależne od tego, jakie będzie wskazanie. Przed pobraniem komórek macierzystych może być przeprowadzona chemioterapia, a po niej podane w zastrzykach substancje zwane czynnikami wzrostu, stymulujące produkcję komórek macierzystych, zwiększając ich ilość w krwi-, w krwiobiegu. Następnie komórki macierzyste zostaną pobrane z krwi poprzez wkłucie igły w żyłę na ramieniu. Kolejno oddzieli się je od innych komórek krwi za pomocą specjalnego separatora komórkowego i pozostała krew zostanie przetoczona pacjentowi z użyciem drugiego wkłucia dożylnego. Pobrane komórki macierzyste zostaną zamrożone i przechowane do czasu wykorzystania. Na ogół po chemioterapii w wysokich dawkach komórki macierzyste są ponownie przetaczane poprzez kroplówkę do żyły i z nich odbudują się komórki zniszczone terapią nowotworową. Wykonuje się to w szpitalu i konieczne jest pozostanie w nim na czas leczenia z powodu podwyższonego ryzyka zakażenia, z powodu dużego spadku ilości krwinek. Taki pobyt może trwać dobrych kilka dni, więc warto przynieść ze sobą coś do czytania, słuchania muzyki czy tablet.